Witajcie ponownie w Football Manager dwa tysiące dwudziestym trzecim. Dzisiaj Wam pokażę kilku młodziutkich polskich piłkarzy z polskich klubów, nie z zagranicznych, tam z Liverpoolu czy jakichś tego typu klubów, w których będzie wam, byłoby Wam ich bardzo ciężko ściągnąć do polskiej ligi, ale w, z polskiego podwórka zawodników sądzę, że z-, nie będzie problemu ze ściągnięciem większości tych piłkarzy do polskich klubów. Tak więc, yy, tak więc zaczynamy. Okej, yy, tutaj się nie przeraźcie tymi rekomendacjami, ponieważ są to rekomendacje zrobione przez Scouting Milanu, czyli jakby te, ci piłkarze wyglądali w Milanie. Yy, zacznijmy może, zacznijmy może od najtańszych piłkarzy. To jest tak, z Olimpii Grudziądz napastnik, lis pola karnego z trzeciej polskiej ligi, Jakub Nawrocki. Chłopak ma osiemnaście lat yy, i parę ciekawych parametrów ważnych dla napastnika, czyli wykańczanie akcji czternaście, technika trzynaście, przyjęcie piłki dwanaście, gra głową czternaście, dribbling trzynaście, błyskotliwość ma na poziomie dwanaście, agresja na czternaście. No pozostałe parametry są do podciągnięcia. Chłopak ma osiemnaście lat, więc jeżeli byście go wzięli do jakiegoś takiego lepszego klubu, dali mu szansę i yy, szansę na trening, na rozwój, no to sądzę, że wyrośnie z niego całkiem ciekawy napastnik. Może być dobry, dobry w wykańczaniu akcji tutaj wiadomo, to nie wszystko, ale osiemnaście lat, przez te trzy cztery lata na pewno by się troszeczkę rozwinął. Kolejnym zawodnikiem będzie Jakub Kobila, Kobyliński z Podlasia Bielsko-Biała z polskiej trzeciej ligi. Jest to środkowy pomocnik, także osiemnaście lat, podania na poziomie piętnaście, przyjęcie piłki na poziomie piętnaście, więc to już jest taka podstawa do bycia dobrym pomocnikiem środkowym. No także, że z przegląd sytuacji ma już na poziomie trzynaście. No cóż, brakuje mu trochę błyskotliwości niestety, więc różnie to może z nim być, ale jak ogarnie przewidywanie, technikę jeszcze i parę pozostałych parametrów, na przykład fizycznych, Dobrze byłoby jeszcze dribbling ogarnąć, to może też być ciekawym zawodnikiem. Nie mówię tutaj, że to są jakieś super talenty, ale na pewno piłkarze, no zobaczcie, to on prawie nic nie kosztuje, tak? Więc ci piłkarze mogą się naprawdę rozwinąć, a mają już takie podstawowe parametry na całkiem spoko poziomie. Kolejnym piłkarzem będzie Michał Gurgul z Lecha Poznań. Może być środkowym obrońcą, może być lewym obrońcą. Odbiór piłki ma na poziomie jedenaście, podania na poziomie czternaście, no krycie na słabiutkim poziomie, bo sześć, ale ma dopiero szesnaście lat, więc to wszystko może pójść w górę. Zdeterminowany jest chłopak, potrafi się ustawić, więc jeżeli to krycie mu trochę ogarnąć i pozostałe parametry przez te cztery pięć lat, to w wieku dwudziestu jeden do dwudziestu dwóch lat może być naprawdę z niego bardzo dobry, jak na polskie warunki, co przynajmniej obrońca. Kolejny to Bartłomiej Juszczyk, ofensywny pomocnik lewy, lat siedemnaście, dośrodkowania już na poziomie dwanaście, dribbling na poziomie trzynaście. Jeżeli ogarnie podania, przyjęcia piłki i parę parametrów także fizycznych, no to też może być ciekawym piłkarzem. Jestem, zastanawiam się naprawdę, jak się ten chłopak rozwinie. Kolejny piłkarz, Karol Kalata, znowu Lech Poznań, obrońca. Szesnastolatek, więc bardzo młody, krycie na poziomie trzynaście, odbiór piłki na pewno nadrobi i grę głową. No oczywiście musi nadrobić ustawianie się, waleczność, ale parametry fizyczne już ma całkiem dobre jak na wiek szesnaście lat i jak na polską ligę, bo zwinność, wytrzymałość, szybkość i przede wszystkim, zobaczcie, przyspieszenie, więc na pewno start do gonienia napastników przeciwnika ma już dobry, a także decyzje. Jeżeli, tak jak mówiłem, przewidywanie, ustawianie się poprawi, no to może być całkiem dobrym obrońcą, ale nawet do takiego średniego klubu, no to sądzę, że już się nada. Kolejny piłkarz także Lech Poznań, Kacper Orzechowski. Może być środkowym obrońcą lub prawym obrońcą. Odbiór piłki ma już na poziomie dwanaście lat, dwanaście, aż lat ma szesnaście. Agresja, decyzje, determinacja, no determinacja tu mega mu wysko-, wyskoczyła, osiemnaście. Parę parametrów fizycznych też już ma dobrych, więc jak ogarnie pozostałe, to może być ciekawym piłkarzem. Bartosz Bernatowicz z Jagiellonii Białystok, defensywny pomocnik. Jak na defensywnego pomocnika mógłby nadrobić odbiór piłki. Niestety problemem jest tutaj błyskotliwość do nieszablonowych zagrań, ale Można byłoby z niego zrobić pomocnika środkowego, więc wtedy podania piłki, przyjęcia, technika szesnaście. Współpraca też jest ok i jest determinacja i agresja są na dobrym poziomie. Więc w cztery pięć sezonów, jakby go dobrze poszkolić, to mógłby wyrosnąć na dobrego piłkarza, plus oczywiście jeszcze parametry fizyczne. Ok, Kacper Skrobański z Wisły Kraków. Także obrońca, trochę już starszy, bo osiemnaście lat. Krycie czternaście, odbiór piłki musiałby nadrobić. Gra głową dziesięć. No tutaj niestety długie wyrzuty, dośrodkowania, dribbling ma słabe, więc no w polu karnym tu jest tragedia, bo jeden w polu karnym lepiej, żeby nie dryblował. Jeszcze mógłby przyjmować lepiej piłkę, więc wyprowadzenie piłki może mieć problem, z obroną może całkiem dawać radę, bo ma skoczność, sprawność, zwinność na całkiem dobrym poziomie, jak na polską ekstraklasę. Nawet jakbyście chcieli pograć Wisłą Kraków w drugiej lidze, no to, to jak najbardziej może chłopak się wam przydać. Przywództwo dwanaście, no i ustawianie się trzynaście, więc to też się przyda. Teraz Mateusz Lip z Polonii Bytom, osiemnastoletni obrońca. Gra głową dwanaście, krycie czternaście, odbiór piłki czternaście. Szkoda, że nie ma takich parametrów w wieku szesnastu lat, ale jeżeli by to ponadrabiał, to może być ciekawym piłkarzem. Franciszek Chojak to już jest bramkarz siedemnastoletni z Legii Warszawa. Najpierw parametry fizyczne, równowaga, siła dwanaście, skoczność, no to jak dla bramkarza oczywiście bardzo ważny parametr siedemnaście i sprawność piętnaście, więc to już robi robotę. jeden na jeden jedenaście, piąstkowanie trzynaście, wyrzuty dwanaście, zasięg wyskoku szesnaście. No to w połączeniu ze skocznością to jest naprawdę spoko sprawa. Pytanie, jak tam pozostałe parametry by się mu rozwinęły. Teraz Norbert Ratajczyk, siedemnastoletni napastnik. No spójrzcie. Dribbling trzynaście, gra głową trzynaście, technika trzynaście, wykańczanie akcji już też ma trzynaście, błyskotliwość dwanaście. Więc no, jak na siedemnastolatka jakby popracował troszeczkę nad fizycznymi parametrami i te oczywiście by mu rosły w dobrym tempie, no to naprawdę może być spoko piłkarzem, napastnikiem przede wszystkim. Teraz bramkarz Lecha Poznań Mateusz Uzarek, siedemnastoletni. Skoczność, sprawność czternaście i piętnaście. Chwytanie czternaście, piąstkowanie czternaście, wykopy trzynaście, refleks jedenaście. Fatalna błyskotliwość niestety, ale może być tak, że z niego dobry bramkarz. Jest wysoki dosyć.
Rafał Boczoń, obrońca, szesnastolatek z Legii Warszawa. Eee, tutaj będę trochę już Wam szybciej mówił. Parametry fizyczne całkiem spoko, może troszeczkę ponadrabiać. E, agresja trzynaście, determinacja czternaście, pracowity jest, e, gra głową, e, krycie do nadrobienia oczywiście, odbiór piłki, jak to mu będzie sezon na sezon rosło, może być całkiem dobrym obrońcą. Filip Wolski, prawy ofensywny pomocnik, wiek szesnaście lat. Dribbling ma już na poziomie trzynaście, błyskotliwość dwanaście, decyzje trzynaście, przyjęcia piłki, pracowitość, przegląd sytuacji, zwinność, szybkość. To też oczywiście też bardzo ważne parametry jak dla skrzydłowego yy, pomocnika, więc no to naprawdę może być ciekawy, ciekawy gracz, jeżeli ktoś gra taktyką, w której yy, korzysta z ofensywnych pomocników, a jeśli nie, to można go zawsze przerobić na cofniętego napastnika, jeżeli gracie trójką na przykład napastników. Teraz Oliver Sławiński, napastnik, siedemnastolatek. Wykończenie akcji trzynaście, gra bez piłki dwanaście, opanowanie przewidywanie na dwanaście, rzuty karne już też tutaj w miarę mu rosną, przyspieszenie dwanaście, sprawność, też może być ciekawym piłkarzem, na pewno będę go testował. Teraz Kacper Szczerba, szesnastolatek, zobaczcie te parametry, szesnastolatek. Napastnik. Wykańczanie akcji trzynaście, technika dwanaście. Potrafi przyjąć piłkę, zagrać głową i dryblować już w wieku szesnastu lat. Jest z Pogoni Szczecin. Agresja jedenaście, błyskotliwość dwanaście, determinacja piętnaście. Parametry fizyczne, jak popracuje, a te będą mu rosły dobrze, no to kurde, tylko brać, tylko brać. szesnastolatek, Kacper Szczerba, Pogoń Szczecin. Jeszcze by nam paru piłkarzy zostało. Filip Rejczyk, szesnastolatek. Pomocnik środkowy, podania, przyjęcia piłki, zobaczcie, jakie ma parametry, technika, dobra współpraca, przegląd sytuacji, determinacja decyzji, błyskotliwość czternaście, no kurde, pewnie ciężko będzie go wyjąć z Legii, chyba że będziecie grali Legią, to się przyda. E, jak nadrobi tu trochę fizycznych parametrów, no to kurde, polski Zidane, <laughs> może by powiedzieć. Filip Rejczyk, zapamiętajcie. Hmm, kogo my tu dalej mamy? Kacper Masiak, siedemnaście lat, może być środkowym ofensywnym pomocnikiem prawym lub lewym. Dribbling czternaście, do środkowania troszeczkę dopracuje i będzie spoko. Błyskotliwość czternaście, technika dwanaście, rzuty rożne trzynaście, przegląd sytuacji, sprawność, no gdzie on gra? K G H M Zagłębie, drugi zespół.
Może być spoko, spoko naprawdę pomocnik. To był Masiak. Teraz jedziemy Oskar Tomczyk, kolejny piłkarz Lecha Poznań. Szesnastolatek, parametry fizyczne ten wiek naprawdę spoko. Jedynie wytrzymałość musiałby dorobić. Wykańczanie akcji w dwanaście, przewidywanie przyjęcia piłki, no i gra głową, to by się przydała, bo to go trochę dyskwalifikuje jako napastnika, ale dribbling dwanaście, też może być ciekawy piłkarz. Teraz Jakub Krzyżanowski, obrońca z Wisły Kraków, szesnastolatek. Krycie, odbiór piłki trzynaście, gra głową do nadrobienia, decyzje, agresja na dobrym poziomie i ustawianie się też oczywiście na dobrym poziomie. Jak dorobi przewidywanie, parametry fizyczne, będzie też spoko. Tomasz Rojkowski, napastnik szesnastoletni z Legii Warszawa. Wykańczanie akcji już na poziomie jedenaście, gra głową na dwanaście. Tu na poziomie też dwanaście, determinacja, gra bez piłki, koncentracja, opanowanie, pracowitość. Tak jak widzicie, zagrał dwa mecze towarzyskie, nic nie strzelił na razie. Z Legii Warszawa. Równowaga jest skoczność na dwanaście, sprawność na trzynaście. Tomasz Rojkowski. Też zapamiętajcie. Patryk Olejnik, kolejny piłkarz Lecha Poznań. Tym razem może być defensywnym pomocnikiem lub obrońcą. Szesnastolatek, więc bardzo młody. Odbiór piłki trzynaście, przyjęcia piłki dwanaście. Pracowitość dwanaście, przewidywanie trzynaście, ustawianie się trzynaście, agresja dwanaście. W miarę dobre parametry fizyczne jak na szesnastolatka, więc też może tutaj wyjść z niego całkiem dobry piłkarz. Patryk Olejnik, Lech Poznań. Teraz Filip Wełniak, także Lech Poznań, napastnik. To akurat ma osiemnaście lat chłopak, więc trochę starszy, wykończenia akcji super nie ma, ale dribbling, grę głową, technikę ma na bardzo dobrym poziomie, jak na ten wiek, agresja, błyskotliwość także. Trzeba było go, by go trochę przycisnąć w treningu fizycznym i pozostałym i dawać mu więcej sytuacji do gry. Kolejny piłkarz, Franciszek Saganowski, Legia Warszawa. Prawy boczny obrońca. Agresja szesnaście, błyskotliwość trzynaście, determinacja czternaście, gra bez piłki trzynaście, opanowanie jedenaście, pracowitość czternaście. Przypomnę, że on ma szesnaście lat. Waleczność czternaście. Jak nadrobi ustawianie się, no i tutaj odbiór piłki musiałby też nadrobić. Przyspieszenie dwanaście, szybkość dwanaście. Jak tutaj poprawi te parametry, no może być naprawdę dobrym prawym obrońcą.
Mateusz Łęgowski, Pogoń Szczecin, defensywny pomocnik. No to już dziewiętnastolatek, ale całkiem spoko parametry. Odbiór piłki, podania, przyjęcia dwanaście, technika trzynaście, ustawianie się, waleczność, współpraca, przegląd sytuacji, determinacja, pracowitość, koncentracja, całkiem spoko. I jeszcze zostało trzech piłkarzy. Bartosz Talar, środkowy pomocnik, wiek już dziewiętnaście lat, więc troszeczkę starszy. Przewidywanie piętnaście, pracowitość dwanaście, podania jedenaście, przyjęcia piłki, agresja. No ciężkim treningiem może byłby dobry z niego środkowy pomocnik, ale jak na drugą ligę Wisłę Kraków całkiem spoko. No i ostatnich dwóch piłkarzy. Kacper Duda, osiemnastolatek, ofensywny pomocnik lub środkowy pomocnik. Błyskotliwość szesnaście, technika dwanaście, podania, przyjęcia piłki, przegląd sytuacji dwanaście, też może być całkiem dobrym przyszłościowym graczem. No i ostatni, tym razem bramkarz z Legii Warszawa, Kacper Tobiasz, dziewiętnastolatek. Granat przed polu dwanaście, jeden na jeden czternaście, tutaj po dwanaście i trzynaście ma podania, przyjęcia piłki, refleks, wychodzenie przed pole karne, wykopy piętnaście, wyrzuty dwanaście, zasięg wyskoku trzynaście. Współpraca, waleczność na bardzo dobrym poziomie, pracowitość osiemnaście, determinacja siedemnaście. No, błyskotliwości mu brakuje, jeżeli tu dla bramkarza by się ten parametr przydał. Sprawność, skoczność, no sądzę, że bardzo dobry przyszłościowy piłkarz. No to na tyle w dzisiejszym odcinku, jeżeli chodzi o polskie talenty. Też podajcie mi, jakie wy macie talenty, kogo polecacie, a może graliście już tymi piłkarzami. Więc dawajcie znać. Do usłyszenia, hej.